Cześć. Dawno mnie tutaj nie było. Dla zatroskanych widzów mam dobrą informację. Tak, żyję i mam się w sumie dobrze. Przez czas, gdy nic nie nagrywałem, w sumie nie siedziałem bezczynnie, a tworzyłem. Niewiele, ale zawsze. Przerzuciłem się na wyroby właśnie z poroża. Mam już na koncie pierścionki, zawieszki czy bryloki, troszkę bardziej finezyjne niż obcięty kawałek poroża z przewierconym otworem. Ogólnie to założyłem sobie, że nie będę się chwytał kamery, jeśli nie będę zadowolony ze swojej pracy, a myślę, że krawatnik, który dziś wam chcę pokazać, jest niczego sobie i że chyba potrafię to robić, ale do rzeczy. Dziś pokażę wam, jak stworzyłem krawatnik z angielskiego, uwaga, będę kaleczył, bolo tie. Jest to alternatywa dla naszego pospolitego krawatu czy muchy i mi osobiście bardzo ona podpasowała. Krawatnik wykonałem z parostka kozła sarny, właściwie z róży. I tak, jest on odcięty, a nie zrzucony, ale w sumie darowanemu koniowi. No. Sznurek kupiłem szczerze w pasmanterii na promocji za jeden złoty za metr, z tego co pamiętam. A zapięcie, no cóż, jest moje autorskie. Na Allegro możemy kupić takie profesjonalne, chyba około dziesięć złotych czy dwanaście i sobie po prostu przykleić, jeżeli ktoś by chciał. Ale sami zobaczycie. Słyszymy się pod koniec filmu. Miłego oglądania.
Mam nadzieję, że mi wybaczycie te ujęcia, ale nie mogłem się oprzeć, aby ich nie zamieścić w filmie. Bolo skończone. Pozostawiam do waszej oceny, jak wyszło. Możecie się podzielić w komentarzach swoją opinią. Przy okazji pokażę wam inne prace, które wykonałem. Tu jest na przykład moje pierwsze podejście do rzeźbienia. Muflon podobny? Może troszkę, ale bardziej pokraczny. To bolo kupiłem na targu. Co prawda jest to bizon, a nie żubr, nasz polski, król Białowieży, i wymaga modyfikacji pod względem zapięcia, ale ja go lubię. Natomiast z tego bolo jestem chyba najbardziej dumny. Krawatnik dębowy, tak go nazwałem. Na róży jelenia wyrzeźbione liście dębu i dwa żołędzie jako zakończenia. Napisałem w nim niejedną sesję i na studiach leśnych, przyznacie, jak znalazł. I to jest koniec, nie wiem kiedy następny odcinek, ale mogę was zapewnić, że jeszcze wrócę. Pozdrawiam i do zobaczenia. Do usłyszenia. Darz bór.